Cześć, cześć, cześć. E, siema, siema. Tutaj Dbrski. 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 D B R S K I. E, jest to pierwszy filmik z serii recenzji gier, w które grałem, które udało mi się splatynować. E, o, właśnie, tu trzeba dodać BAM! Teraz e, zdjęcie z platynką. E, no i tak, co bym mógł powiedzieć o Mafii edycji ostatecznej? E, co w ogóle mógłbym powiedzieć o całym tym formacie e, na, na recenzowania gier? E, to to, że nie jest to, nie są to streamy, e, tylko po prostu gdzieś tam sobie ściągnąłem materiał filmowy i będę na bieżąco e, o nim opowiadał. E, skoro to recenzja, to musimy przyjąć jakieś kryteria ocen. E, w tym wypadku przyjmuję skalę ocen od zera do pięciu, czyli no wiadomo, można mieć zero, można mieć pięć, można mieć trzy, można mieć jeden, można mieć też dwa. E, I trzy kryteria, jakby na którym będę się opierał. Pierwsze to jest kryterium weryfikacja. To jest chyba najciekawsze kryterium, które, z którym nie spotkałem się do tej pory w grach, w sensie w recenzjach. I w grach też jako takich. Weryfikacja, na czym to polega? Polega to na tym, że aktualnie każda gra ma ileś tam materiałów promocyjnych, jest, jest prowadzona jakaś kampania marketingowa i to w ogóle wyszło mi w trakcie w zasadzie grania w Cyberpunka. Czyli to, jak gra przedstawiana jest w materiałach promocyjnych, jak to się ma do tego, jak gra wygląda w rzeczywistości. Jeśli chodzi o Mafię, edycję rozszerzoną, to zaraz to ocenię, zaraz wam wszystko powiem. Jakby, czym w ogóle jest weryfikacja. Drugie kryterium to będzie fun, czyli ile gra sprawiła mi radości, czy sprawiała mi radość, czy nie. Jest to tak, nie wiem, tak jak było kiedyś w C D Action nazwane e, jako grywalność, tak? Czyli, e, czyli to jak mimo, nie wiem, różnych składowych, mimo że, że, że gra na przykład jest zła, albo, albo jest, jest, gra jest zła, ale może się na przykład podobać, może się świetnie w nią grać, albo gra jest, e, no wydawałoby się do dupy, a mimo wszystko granie w nią e, sprawia radość, e, więc, e, więc to jest jakby też bardzo, bardzo obiektywne i pewnie tu będę zawyżał oceny. E, I ostatnia część jakby tych kryteriów oceny to będą technikalia, tak? Czyli, nie wiem, muzyka w grze, grafika w grze, jak ona działa, jak to wszystko wygląda.
I, i, i będziemy oceniali grę pod tym względem. W tym wypadku od razu przejdźmy do technikaliów Mafii. Przed chwilą, jakiś czas temu, widzieliście, jak nie mogłem przejść przez krzaki. To jest jeszcze pozostałość z Mafii trójki. Teraz też widzieliście pewne zachowanie się w bijatyce dość nieporadnie. E, więc no tu technikalia w Mafii oceniłem na jeden. jeden na pięć. I od razu mówię, że oceny moje, przynajmniej będę się starał, żeby nie było zawyżone, żeby nie było tak jak wszędzie teraz, w każdej recenzji, że gra jest siedem na dziesięć, a poniżej tej, e, poniżej jakby, nie wiem, siedem na dziesięć, jak już ma sześć na dziesięć, to już jest do dupy i nie wolno w to grać. Nie. Dlatego też zostawiam ostatnie, czwarte kryterium dodatkowe, które nie będzie oceniane w skali od zera do pięciu, tylko właśnie w skali, e, czy warto kupić grę, tak lub nie. Dobra, to tyle tytułem wstępu. Widzę, że zajęło mi to już cztery minuty. Eee, dobra, to przejdźmy do samej Mafii. Eee, weryfikacja, to jak materiały promocyjne zgadzają się z grą. Tu jest, tu oceniłem to na dwa na pięć. Czemu na dwa na pięć? Eee, z jednej strony przyjęcie takiej retoryki, tak, że gra jest jest jakby następcą Mafii The City of Lost Heaven, tak? Czyli, czyli tej mafii, która, która była no, no mafią taką idealną, tak? Prekursorem na tamte lata, to był dwa tysiące, dwutysięczny, dwa tysiące pierwszy rok, e, graficznym, tego, co można było zrobić, e, samej historii opowiedzianej e, i, i jakby całej tej grywalności. I to miałaby być taka, taki remake, nawet nie tyle remaster, co remake. E, I gdzieś tam się to pojawiało. No tak nie jest. Tak nie jest. Nie jest tak... E... Zacznijmy od tego, że nie nazwałbym tej gry nawet remake'iem. I to tutaj odwołam się także do, do tego, co, co mówił Jakubek, czyli mój znajomy, który na Mafii zjadł wszystkie zęby i jest naprawdę według mnie osobą w Polsce, która chyba ma najpotężniejszą wiedzę na jej temat. E, nie, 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 nie. To ta gra nie jest remake'iem. O, i tutaj widzimy też piękny przykład bugów, które, które były jeszcze w początkowej wersji. Ta gra nie jest y, remake'iem. Ta gra opiera się, tu w niektórych przypadkach dość luźno, na tym, co było pokazane w Mafii uh, The City of Lost Heaven. Tak jak tutaj e, widzicie na przykład, e, jest też ten, ten znamienny wyścig, który e, w Mafii The City of Lost Heaven był e, Bardzo taki, był bardzo trudny i wielu osób nie przeszło Mafii właśnie ze względu na ten wyścig. Więc tak, weryfikacja w materiałach często właśnie pojawiało się, że to ma być remake, to ma być coś nowego, nowa jakość, ma być po prostu to wszystko, co, co przeżyliśmy w Mafii jeden, e, przełożone do nowej szaty graficznej, e, do nowych zastosowań, e, które, które są w grach w dwa tysiące dwudziestym roku, a nie w dwa tysiące czy w dwa tysiące pierwszym. Tutaj daję dwa na pięć, bo nie wszystko się sprawdza. Fun. E, fun, jaki ta gra mi sprawiła, to trzy na pięć. Czyli taki, taka porządna zabawa, tak? Nie było tak, że, e, że źle się bawiłem przy tej grze, ale też nie było tak, że po prostu wow, super i w ogóle e, i po prostu wow, mógłbym w to grać non-stop, non-stop, non-stop. Nie, w zasadzie to przeszedłem tą grę, splatynowałem ją i to chyba byłoby na tyle. Nie sądzę, żebym do niej jeszcze kiedykolwiek wrócił. E, może po prostu tak, żeby sobie coś przypomnieć, ewentualnie jak dodadzą jakieś D L C, czy, e, czy po prostu jakąś dużą aktualizację, tak? Bo chyba pierwsza aktualizacja wprowadzała coś takiego jak tryb noir, e, czyli po prostu czarno-biały filtr nałożony na całą grę. Dodawało to trochę, e, trochę takiego smaczku. E, ale bawiłem się dobrze. Ta gra jest naprawdę, e, zwłaszcza jeżeli ktoś nie grał w pierwszą część, jest faktycznie dostosowana do, do tych standardów dwa tysiące dwudziestego e, roku, ale to nie jest Mafia jeden. Jest dużo uproszczeń, naprawdę bardzo dużo uproszczeń. I, i mimo tego, że bawiłem się dobrze, e, to nie jest to coś doskonałego. Nie jest, nawet nie może się umywać do tego, co było w Mafii jedynce. Ja wiem, że niby nie powinno się porównywać tych gier, ale właśnie się powinno i ja będę tak robił. A, i myślę, że, że duże odstępstwa fabularne również psują tą grę. E, bardzo lubiłem fragment, e, tej gry, kiedy, e, pojawiliśmy się w dokach, kiedy musieliśmy przynosić skrzynki, poczuć się przez chwilę jak doker, jakby całe to budowanie, e, misji, danej misji w Mafii, e, to było coś naprawdę dos-, doskonałego. E, i tworzyło to też takie zbudowanie świata. Tutaj tego nie ma. E, ta misja, e, w, w porcie jest przedstawiona zupełnie inaczej. E, jakby raz, że dzieje się w nocy, dwa, że my się tam skradamy, jakby nie jesteśmy jednym z pracowników, tylko musimy się skradać, wykradać. E, nie podobało mi się. Jest dużo, dużo elementów skradania, e, dużo elementów, e, które, które według mnie psują odbiór tej gry. Mogły być zrobione lepiej. Ale mimo wszystko, mimo wszystko bawiłem się dobrze. Przechodziłem grę na trybie klasycznym, na najwyższym poziomie trudności, e, więc kilka razy musiałem powtarzać dane etapy, e, bo po prostu się zablokowałem, troszkę trudności sprawiało mi celowanie na P S cztery, ale ostatecznie udało mi się ją przejść i, i, i przystosować się do tego sterowania. Fun trzy na pięć. Technikalia. Ech, technikalia. No właśnie, tu dałem jeden na pięć. Dlaczego jeden na pięć? Bo gra ma piękną grafikę. Nie oszukujmy się, grafika jest cudowna. Miasto, samochody, refleksy, które się pojawiają, naprawdę mega mi się podobają. Cutscenki, które zaraz, zaraz zobaczycie po wygraniu tego wyścigu. No to jest naprawdę coś, co wygląda, e, bajecznie, naprawdę ładnie jest to wyciśnięte, e, z tego silnika, ale dalej jest to silnik, który był w Mafii trzy. I mimo że gra wygląda cudownie, to na przykład ma pancerne krzaki. No już pancerne krzaki. Który mamy rok, kurwa? dziewięćdziesiąty siódmy? Żeby w, w pancerne krzaki wprowadzać do gry? W Mafii z dwa tysiące, dwa tysiące, w Mafii of the City of Lost Heaven nie było takich rzeczy, tak? A tu w Mafii dwa tysiące dwudziestym jest pancerny krzak. Coś, co było również w Mafii Trójce, co jak zobaczyłem, to po prostu nie wiedziałem, y, co się dzieje, nie wiedziałem, jak to jest możliwe, żeby w grze, e, w obecnych czasach znajdowało się coś takiego. Dodatkowo Tommy Angelo, czyli główny bohater gry, porusza się w wielu przypadkach identycznie jak, e, Lincoln Clay, e, z Mafii trzy. To według mnie jest niedopuszczalne. No, ja rozumiem, że, że nie chciało się może na nowo robić motion capture, pewne oszczędzanie, okej. Ale Lincoln Clay, który był komandosem, tak, który walczył na wojnie w Wietna-, Wietnamie, i Tommy Angelo, który był taksówkarzem, nawet nie był chyba w wojsku. E, tak, nie był w wojsku, bo, bo chwali się, że strzela, e, że strzela, co zresztą możecie zobaczyć, tylko na odpustach. Więc no nie, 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 nie. Tak nie powinno to wyglądać. Okej, ja rozumiem pewne, e, pewne uproszczenia. No i właśnie to jest to, o czym mówię. Dlatego daję jeden na pięć, bo jest... Ta gra jest, wiesz, z jednej strony okej, ładnie wygląda, fajnie, wszystko pięknie, ale z drugiej ma takie niedociągnięcia, że to się w głowie nie mieści, tak? Dlatego technikalia oceniam jeden na pięć. Ostatecznie podliczyłem to sobie wszystko pięknie. Wyszło mi, że takiej mafia, e, że w takiej skali, jak, jak tutaj będę się starał oceniać, e, Mafia, edycja ostateczna, dostaje ocenę dwa na pięć. Ode mnie.
No dobra, to teraz pozostaje odpowiedzieć na następne pytanie. Czy warto ją kupić? I tu nie jestem w stanie udzielić jednoznacznej odpowiedzi. To znaczy, dobrze się bawiłem. Jeżeli ktoś przeżyje technikalia, to okej. E, powiem tak, jeżeli ktoś nie grał w Mafię z dwa tysiące, e, czy z dwa tysiące pierwszego, z The City of Lost Heaven, no, tak, czyli w Mafię The City of Lost Heaven, czyli w e, oryginał, powinien zagrać tą Mafię. Tym bardziej, że nie jest ona jakoś specjalnie droga. Pamiętam, że ja ją kupowałem na premierę chyba coś za sto pięćdziesiąt złotych, więc jak na nową grę, to jest naprawdę niska cena. E, mówię tu oczywiście o wersji na PlayStation cztery. Zresztą sami teraz możecie zobaczyć, że, że te mm, filmiki są bardzo dobre. Jeżeli ktoś nie grał we wcześniejszą, to tak, zdecydowanie e, powinien i, i lubi po prostu, lubi te mm, lata prohibicji, lata dwudzieste, trzydzieste, jak najbardziej powinien spróbować. Jeżeli ktoś grał w Mafię The City of Lost Heaven i, i, i zastanawia się, czy zagrać w The Mafię The edycję ostateczną, też powinien zagrać, żeby zobaczyć, jak wiele rzeczy zostało sknoconych w tej grze. Ale jak z kolei jak niektóre inne zostały zrobione dobrze w moim, e, w moim, e, w moim myśleniu. Więc tak to wygląda. E, sami musicie odpowiedzieć sobie na pytanie, czy warto kupić, czy nie. E, bo jeżeli kogoś to nie interesuje, to nie ma najmniejszego sensu. Ta gra nie zmieni waszego życia, ta gra nie zmieni waszego postrzegania e, prohibicji, nie wprowadzi nic. Poza trochę rozrywką, której, której jakby możecie się spodziewać. E, więc jeżeli ktoś jest fanem, a myślę, że jeżeli to ogląda, trafił tu przypadkiem, to pewnie chce wiedzieć, czy warto, e, w sensie interesuje się, to tak, warto, kupuj. Kupuj w ciemno. Myślę, że teraz nawet będzie trochę, trochę tańsza. Ale jeżeli nie i to nie są kompletnie twoje klimaty, daj sobie spokój. Czyli tak, ode mnie. dwa na pięć, czy warto kupić? Myślę, że tak. Jeśli to nie są twoje klimaty, nie musisz. Dzięki, trzymajcie się a... i miłego dnia. Trzymajcie się cieplutko.